W dzisiejszym odcinku o filmie, który rodził się w bólach i mało brakowało, żebyśmy w ogóle go nie widzieli. Film opowiadający o złoczyńcach, ale których stworzyło społeczeństwo. Film, który sam w sobie jest złoczyńcą w historii Disneya, wyczekiwany przez wielu, a na pokazie przedpremierowym dostał oklaski na stojąco, którym nie było końca. Ale czy Nimona Netflixa rzeczywiście dorasta do tego hype'u i oczekiwań? Witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja, ja jestem El, a to jest kanał poświęcony animacjom i kreskówkom. A w dzisiejszym odcinku omówimy sobie najnowszy film Netflixa, Nimona. Postaram się robić to bezspoilerowo dzisiaj, ale jeżeli pojawią się jakieś spoilery, to was o tym poinformuję. Nimona to produkcja Netflixa na podstawie komiksu o tym samym tytule Andy'ego Stevensona, twórcy Netflixowej She-Ry. To historia rycerza, który został wrobiony w morderstwo i Nimony, stworzenia zmiennokształtnego, które może być absolutnie wszystkim i które stwierdza, że łaskawie pomoże mu przyjąć rolę złoczyńcy, jaką społeczeństwo mu nadało. To znaczy oczywiście oczyścić jego dobre imię. Andy Stevenson tworzył ten komiks jeszcze w czasach licealnych, wypuszczając go na Tumblrze, gdzie na papier próbował przelać wszystkie swoje frustracje, złość i emocje, które mu towarzyszyły. Najprościej mówiąc, on był Nimoną, a raczej Nimona była wszystkim tym, czym on chciał być. W ten sposób Stevenson radził sobie z trudnościami i pomagało mu to zrozumieć siebie samego. Nie sądził, że w przyszłości ta historia przemówi do tak wielu i będzie czymś, z czym wielu ludzi się utożsamia, a Nimona stanie się swoją własną postacią. Andy Stevenson jest transseksualny, tym bardziej jest zrozumiałe, dlaczego Nimona potrafi się zmieniać i przybierać każdą postać. Bo takie właśnie emocje towarzyszyły Stevensonowi w czasie, kiedy dopiero odkrywał, kim jest. Początkowo też Nimona, historia Nimony nie miała takiej konkretnej, głębszej fabuły, a całą historię postaci Stevenson tworzył na bieżąco wokół już stworzonej postaci. Film ma tę niesamowicie trudną historię produkcji, pełną wzlotów i upadków. Komiks Nimona w dwa tysiące piętnastym roku trafił na półki sklepowe i już dwa lata później Fox Animation zgłosiło się, żeby wykupić prawa do Nimony. Fox Animation miało pod sobą studio Blue Sky, które jest odpowiedzialne między innymi za stworzenie Epoki Lodowcowej i którego historię, chcąc nie chcąc, większość z nas może teraz kojarzyć ze względu na to, co się z tym studiem stało. A mianowicie w dwa tysiące dziewiętnastym roku Disney wykupiło Fox, w związku z czym wykupiło również Blue Sky. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy Nimona już była gotowa w siedemdziesięciu pięciu procentach, Disney bez skrupułów zamknął studio Blue Sky. Wszyscy myśleli, że Disney weźmie Nimonę pod swoje skrzydła i dokończy projekt. Ale nie. Oczywiście przedstawiciele Disneya twierdzą, że zrezygnowali z produkcji Nimony, ponieważ była pandemia i brakowało hajsów i takie tam. Ale pracownicy Blue Sky potwierdzili wielokrotnie i publicznie, że Disney tak naprawdę miał problem z queerowymi motywami, które znajdowały się w filmie.
W tym pocałunku dwóch facetów. Brzmi znajomo? Na szczęście nie wszystko stracone, bo producenci Nimony od razu wykonywali masę telefonów zaraz po zamknięciu studia i już dwa miesiące później znaleźli kogoś, kto podjął się produkcji tego filmu. A mianowicie zawarli umowę ze studiem Annapurna, a następnie Netflix przyszedł na ratunek w dwa tysiące dwudziestym drugim, oficjalnie wskrzeszając projekt razem ze studiem, które już miało umowę. I jak Stevenson mówi w wywiadach, Nimona wielokrotnie umierała i wielokrotnie też powstawała. I gdyby nie te dramatyczne eventy wokół filmu, to prawdopodobnie film wyglądałby zupełnie inaczej. I mówi to w pozytywnym znaczeniu, a do tego jeszcze wrócimy za chwilę. Disney ponownie zawalił. Mieli taką perełkę u siebie, ale nie byli w stanie zobaczyć korzyści w imię ograniczeń, które sami próbują wprowadzić. Mieli taką możliwość na ekspansję, na poszerzenie swoich horyzontów, na eksperymentowanie. Ale nie. Wszystkie ich filmy, nieważne czy z Pixara, czy bezpośrednio od nich, obecnie nie radzą sobie w ogóle. Mają słabą reklamę, o ile w ogóle jakąś mają, i nic nie wnoszą. Są po prostu bezpiecznymi produkcjami, które nikną wśród tych wszystkich, które eksperymentują i starają się przekraczać granice. Mogli mieć w końcu coś, co by ich ponownie wybiło, ale nie, lepiej odgrzewać kotleta i zrobić kolejną adaptację live action, bo przecież to już się raz sprzedało, więc sprzeda się ponownie. W każdym razie wróćmy do Nimony. Świat przedstawiony w filmie to, jak znalazłam, nazywa się retrofuturyzm lub sci-fantasy. Jest to nowoczesny świat z futurystyczną technologią, ale dalej osadzony w średniowiecznej estetyce, z królami, rycerzami i charakterystycznym ubiorem. Sam koncept jest fantastyczny i wygląda cudownie, ale takie użycie tego stylu ma też drugie dno. Współczesny świat, który utknął w średniowieczu. Mimo postępu technologicznego, ludzie dalej są zacofani i mają te same problemy wynikające z hermetyzacji. Designy postaci są tutaj fantastyczne. Oczywiście różnią się znacznie od swoich komiksowych wersji. Ciekawostka? Nowy koncept dla Golden Liona stworzyli na podstawie aktora głosowego Eugena Lee Young, a potem stwierdzili, że skoro postać i tak wygląda jak on, to dlaczego nie miałaby mówić tak jak on, więc zatrudnili go do produkcji. Niemalże każdy kadr w tym filmie jest kompozycyjnym dziełem sztuki. Twórcy doskonale używają świateł czy kolorów w przedstawianiu historii, czy oddawaniu emocji, jakie towarzyszą bohaterom. Chociaż pojawia się tutaj kilka kadrów, gdzie twórcy chyba nie bardzo wiedzieli, co chcą umieścić, więc tła wypadają trochę pusto i dziwnie, ale jest to w znacznej mniejszości. Film jest oczywiście C G I, ale ten dwuwymiarowy styl, który mają, miał być ukłonem w stronę tradycyjnej animacji dwa D. Jednakże to nie tylko powrót do korzeni, ale również świadoma decyzja, która wspiera koncept całego filmu. Dla twórców bowiem był to sprytny sposób na połączenie przyszłości i przeszłości. Dodatkowo sama animacja jest mega dopracowana i bardzo płynna. Na przykład przeobrażanie się Nimony. Animatorzy mieli za zadanie zrobić animację jak najbardziej naturalnie, ponieważ jej zmiennokształtność jest naturalna i tak miała być odbierana, więc chcieli zachować jej osobowość, nieważne w jakiej postaci jest. Swoją drogą, czy Nimona też wam przypomina Beast Boya z Młodych Tytanów? Tylko różowego?
Historia filmu, trzeba przyznać, jest trochę przewidywalna i prosta, ale postacie zdecydowanie ciągną ten film, jak i ciągnie go symbolika. I nieważne, że ten film jest prosty, ważne, że jest czytelny. Ważne jest, jak skutecznie twórcy przekazują to, co mają do przekazania. A film ten niczym cebula ma tyle warstw, że sama nie wiem, od czego zacząć. To przede wszystkim dobry film i mam wrażenie, że bardzo potrzebny, szczególnie teraz. I teraz ten film najlepiej będzie działać, bo porusza współczesne problemy, z którymi wielu z nas może się utożsamiać w tym świecie pełnym hejtu. Dodatkowo wszystkie problemy w filmie są przedstawione subtelnie, nie są nachalne i bez jakiegoś patosu. Film rezonuje nie tylko z twórcą, który po prostu przeszedł przez te wszystkie rzeczy, więc rozumie jak nikt inny problemy przedstawione w filmie, ale również z wieloma ludźmi. Nie jest to film też skierowany tylko dla konkretnej grupy społecznej, jak mogłoby się wydawać. To laurka dla wszystkich tych, którzy czują się odrzuceni, niezrozumieni, samotni czy po prostu inni, nieważne z jakiego powodu. Zacznijmy od symboliki muru, która występuje w filmie. Miejsce, w którym dzieje się akcja, jest ogrodzone gigantycznym murem od reszty świata. Zapewne pierwotnie w celach bezpieczeństwa, ale ludzie po tak długim czasie nie pamiętają nawet, po co to było i zwyczajnie nie wiedzą, co czeka ich poza murem. Boją się nieznanego, są zamknięci w swojej własnej, bezpiecznej bańce. W imię czegoś, kto ktoś im wmówił. Nie szukają więc prawdy na własną rękę, bo taki porządek rzeczy im pasuje. Nie muszą zaprzątać sobie głowy czymś z zewnątrz. A takim hermetycznym społeczeństwem łatwiej się zarządza. W filmie pojawia się również przedstawienie instytucji i ich fanatyczne podejście do niekoniecznie słusznych przekonań. Pokazana w tym filmie jest potęga instytucji, która wszystko co inne, czy nie zgadzające się z ich zasadami i poglądami, jest traktowane jako zagrożenie normalności. Zagrożenie wszystkiego, co uznają za poprawne w ramach norm społecznych. Szukają sobie wyimaginowanych wrogów i mistrzowsko manipulują społeczeństwem. A jednocześnie są tak zaślepieni swoimi wartościami, które piastują, że nie wahają się poróżnić społeczeństwa, zniszczyć połowy miasta i wybić nawet ich wszystkich, jeśli trzeba, w imię swoich przekonań. Instytucja ma indywidualnych ludzi w głębokim poważaniu. To tylko liczby dla nich. Ambrozjusz tutaj jest tym, który poddaje wszystko w wątpliwość. Ma w sobie ten konflikt moralny pomiędzy tym, co ludzie nam wmawiają, że jest dobre, a tym, co ty czujesz, że jest poprawne. Ostatecznie przeciwstawia się instytucji, zdając sobie sprawę, że może to, co mu tłukli do głowy, jest po prostu błędne. A Bal chciał być praworządny, ale wszystko to, co znał, wszystko, czego go nauczono, runęło jak wieża z kart. W momencie, kiedy prawo, które tak cenił, oszukało go i zawiodło. Decyzja o przeciwstawieniu się instytucji sprawiła, że Bal został okrzyknięty złoczyńcą. Ballister jako pierwszy w historii został wybrany na rycerza z niższej klasy społecznej. Coś, co nie miało miejsca wcześniej. Bal tutaj był więc taką jakby iskierką nadziei dla tych wszystkich z niższych klas społecznych, że nie musicie być dobrze urodzeni, żeby podążać za swoimi marzeniami i realizować się w życiu. Niestety dla instytucji to było podważanie porządku rzeczy, zatem trzeba było się go pozbyć, polegając na stereotypach, bo przecież biedni nie są godni przeskoczyć klasy społecznej. Ballister, mimo że wyłamuje się z tego schematu myślenia, którego nauczono go w dzieciństwie, dalej ma problemy ze zrozumieniem Nimony. To trochę alegoria rodziców, jak Stevenson powiedział w wywiadzie. Nimona nie chce niczego więcej jak tylko akceptacji, wsparcia i bezwarunkowej miłości czy przyjaźni. Na szczęście poprzez cały film widzimy jego rozwój i stopniowe akceptowanie Nimony, mimo że dalej jej nie rozumie. I to najlepiej widać na przykładzie zadawanych przez Ballistera pytań. To powiedziawszy, nie podobało mi się, że w pewnym momencie filmu tak mało wystarczyło, żeby obrócić go przeciwko Nimonie, z którą zresztą stworzył dosyć silną więź na przestrzeni całego filmu. Tak łatwo uwierzył, że Nimona czerpie korzyści z tego układu i że to ono sprawiło, że Ballister znajduje się w takiej sytuacji, a nie innej. Mimo że winowajca całego filmu i tak się przyznał przy nim, w jego obecności. Więc miałam tutaj taki e, mały dysonans, ale być może chodziło o to, kto przekazał wieści. Albo może to kwestia blizny na myśleniu Ballistera. Chociaż nie wiem, z drugiej strony mam wrażenie, że nic nie usprawiedliwia takiego zachowania. Nimona ma reprezentować inność, coś, co jest sprzeczne z przyjętymi normami, a w dzisiejszym świecie powszechne jest szczucie innością, straszenie innością. Często oceniamy książkę po okładce, lubimy segregować ludzi i nadawać im etykietki dla naszego własnego komfortu. Z góry zakładać to, kim myślimy, że są. Szukamy potwora tam, gdzie go nie ma. Ludzie boją się nieznanego, tego, czego nie rozumieją i wbrew moralności i własnemu rozsądkowi ślepo powtarzamy krzywdzące hasła, które ktoś nam powiedział, że są słuszne i że tak powinno się traktować innych. Co gorsza, przekazując ten strach, tą nienawiść z pokolenia na pokolenie.
Małe dzieci wierzą, że kiedyś mogą zostać bohaterami, jeśli zatopią miecz w sercu kogoś, kto jest inny.
To jest jeden z najmocniejszych cytatów, jakie ostatnio słyszałam i zawsze sprawia, że płaczę, więc przepraszam. Wszystko zaczęło się od Glory, dziewczynki, która zaprzyjaźniła się z Nimoną i jak to dziecko była w stanie widzieć poza podziałami. To dorośli wmówili jej, że Nimona jest potworem. I tutaj muszę przyznać, że nie podoba mi się ta nagła zmiana podejścia ze strony Glory, ale z drugiej strony dzieci mają tendencję do ślepego podążania za tym, co dorośli im mówią. I naprawdę, aż tyle i tylko tyle wystarczy, żeby zaszczepić nienawiść w dziecku. Czego niestety pracując w przedszkolu lata temu byłam świadkiem wielokrotnie. Swoją drogą cała geneza i historia Glory i Nimony, jak przyznaje Stevenson, to wycięty content z jego komiksu. Oczywiście jest wiele innych różnic pomiędzy komiksem a filmem, Nie tylko w konceptach postaci. Postaci mają też nieco inne charaktery i na przykład Ambrozjusz i Bal w komiksie są wrogami, a nie parą. To znaczy oni tam niby randkowali w międzyczasie, ale to nie było nic poważnego. Więc mam wrażenie, że to, że oni w filmie są parą, dodaje jeszcze większej głębi. Ich relacja nie jest nachalna, jest naturalna. Relacja sama w sobie nie jest problemem, ale pojawiają się wewnętrzne problemy w relacji, które mogą dotyczyć nas wszystkich. I obaj mają bardzo ciężki dylemat, wybierając między miłością a etosem rycerskim. Wydaje mi się, że dla Balistera to jest jeszcze trudniejsze, bo to, że jego światopogląd został zburzony i stracił wiarę w instytucje, nie byłoby tak mocne, gdyby nie fakt, że jednocześnie stracił miłość życia i ma poczucie tej takiej zdrady. Mimo że film różni się od komiksu, to Stevenson był otwarty na zmiany w trakcie produkcji. Według niego film miał być inny, miał być swoją własną produkcją, a mimo tych wszystkich różnic dalej pozostaje wierny oryginałowi. Andy Stevenson również jako jeden z producentów dalej miał wgląd w postacie, w światotworzenie, w całą produkcję i we wszystkie zmiany, więc te zmiany wychodziły jakby od niego, więc były dalej zgodne z oryginałem. Film jest zdecydowanie genialny, ale mimo wszystko ma parę mankamentów. O większości z nich zdążyłam już powiedzieć w trakcie tego odcinka, a tutaj tylko dołożę parę rzeczy, które gdzieś tam lekko dla mnie zgrzytały. Wydaje mi się, że film miejscami miał drastyczną zmianę w tonie. Wiecie, z jednej strony mamy poważną sytuację, poważne problemy, a za chwilę się wygłupiamy. I wiem, że Nimona miało reprezentować taki jakby chaos i totalne przeciwieństwo Balistera, a raczej tego, czego go uczono, ale po prostu myślę, że mogło być to lepiej zbalansowane. Nie mówię, że jest źle, po prostu czasami te takie sceny wygłupów wybijały mnie z rytmu. Innym problemem jest brak budowy świata. Nie tylko przestrzeni, w której dzieje się akcja, ale też bohaterów. O ile główni bohaterowie są świetnie napisani, tak dyrektorka jest tak przerysowanie pokazana, że od razu staje się oczywiste, kim jest. Ten Kolo, który jest wredny, jest wredny, bo tak, bez wyraźnego powodu. Tak samo niewiele wiemy o królowej, jej motywacjach, dlaczego chciała zmienić świat, dlaczego chciała dać szansę Balisterowi, więc film ogranicza się do paru postaci. I trochę nie podoba mi się zakończenie filmu. Tutaj może pojawić się mały spoiler, więc jeżeli nie chcecie sobie psuć zabawy, to przewińcie sobie do tego momentu. Do samego końca film był bardzo wysoko w moim osobistym rankingu. Mocne zakończenie, super, naprawdę. Nimona staje się potworem, za którego wszyscy ją mają. Widzimy Nimonę, które po prostu chce skończyć z życiem. I jest to coś, co Stevenson chciał zobaczyć, ale nie był pewny przedstawienia, bo bardzo trudno pokazać to dobrze. No i film kończy się i miałam takie wow, super, jestem pod mega wrażeniem, że zdecydowali się na takie zakończenie. Po czym bardzo szybko zapominamy o tragedii i Nimona powraca. W sensie to nie jest nam do końca powiedziane, no ale wiadomo, że powraca. Szczególnie, że poświęcając się przybiera formę Feniksa. Bo mam wrażenie, że umniejsza temu poświęceniu, umniejsza temu ładunkowi emocjonalnemu i pokazuje po prostu brak konsekwencji w świecie. Natomiast trzeba podkreślić, że to również była świadoma decyzja Stevensona, bo samo odrodzenie jest w trzonie postaci Nimony, nie tylko symbolicznie, ale również samego filmu, który po prostu umierał i powstawał wielokrotnie. Więc tutaj po prostu chcieli podkreślić to wskrzeszanie, to powstawanie z popiołów. Postacie w filmie stają się bliskie wielu z nas. Nimona reprezentuje wszystkich, którzy czują się inni, niezrozumieni, tych, którzy szukają akceptacji. Stevenson miał nadzieję, że Nimona będzie w stanie być głosem nadziei, wsparcia, pokazując, że nasze odczucia czy inność nie czynią nas złymi, że mamy prawo czuć strach, złość i ból. I to też nie oznacza, że jesteśmy zepsuci, czy jesteśmy zagrożeniem dla innych, czy to źle, że czegoś nie rozumiemy. Film miał pokazywać, że wszyscy zasługujemy na znalezienie kogoś, kto będzie nas wspierał bez względu na wszystko, żeby nie bać się być innym i po prostu być życzliwym do innych ludzi. Przesłanie filmu jest proste jak budowa cepa, ale mimo wszystko jest fenomenalne w swojej prostocie. Idealnie przekazuje to, co twórcy mieli do przekazania, wszystkie te emocje, to, to całe serce i praca włożone w ten film. Więc zdecydowanie polecam ten film pod każdym względem. Nieważne czy animacyjnym, muzycznym, czy jako sama rozrywka. A co z wami? Czy widzieliście już film? Co myślicie o tym filmie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Tymczasem to by było wszystko w tym odcinku. Dziękuję wszystkim moim patronom, którzy wyświetlają się teraz tutaj. Jeżeli chcecie być moimi patronami, to wiecie co robić. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, tak jak znajdziecie linki do materiałów użytych do napisania tego odcinka, jak i wszystkich moich social mediów, w tym Facebooka, Discorda, TikToka czy Instagrama. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, żeby nic Was nie ominęło w świecie animacji i żeby kreskówkowiczy było więcej. Niech Kreskus, Bóg kreskówek ma Was zawsze w opiece. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć!